To piwko smakuje teraz.
Bardzo smakuje. Tak naprawdę to był bardzo lekki bieg. <laughs> Chyba trzeba ruszyć dalej na Tarnicę. Chyba trzeba ruszyć na Tarnicę.
No nie, ale to już chyba żart jest.
Żarty, żarty. Myślałem, że na przedostatniej koniec już, że na ostatnią nie ruszę. Tak mnie ścięło energetycznie. W ogóle nie miałem energii. Zacząłem dyszeć ostro. Mirek się przestraszył, że będzie trzeba wzywać, nie wiem, chyba pogotowie na mnie. <laughs> Ale się jakoś poleżałem w wodzie w potoku i się zebrałem i pobiegliśmy dalej.
No to najważniejsze jest się dobiegnie, ale to trzecie miejsce wasze macie.
Trzecie miejsce, tak.
No ale czy to dobrze tam się tak moczyć jak w zimny?
Bardzo dobrze, bo to jest taka krioterapia.
Aha, aha.
Całe te mięśnie, które teraz wyjdzie, te zmęczenie z mięśni. Które są takie obolałe.
Czy to trzeba do zimnej wody teraz?
Tak, do lodowatej wody na... Mirek co prawda, jak widać, się cały położył. <laughs>